Miałam wam nagrać dłuższą pogadankę, ale ten malutki tutaj oto człowieczek przerwał. Przerwał, tak? Więc słuchajcie, odpowiadając na pytania z directa, ja sobie w ogóle dzisiaj zdałam sprawę, że ja od porodu nie robiłam żadnej takiej pogadanki macierzyńskiej, a już jestem taką matką, nie? Więc mogę co nieco powiedzieć. Nie robiłam. Nie wiem w ogóle, jak te 3 miesiące zleciało. Masakra. Ty też nie wiesz. Niedawno wyskakiwałeś, pisklaczek. Psiu, wyskakiwał. A teraz już tu leży. No po prostu to jest niesamowite. No więc miałam powiedzieć i tak, mówiłam... Dokładnie. Mówiłam o tym, że nie płaczesz. Czyli skończyłam na tym, że płaczę, kiedy jest śpiący, płaczę, kiedy chce jeść. Kiedy jest mu niewygodnie, tak trochę marudzi, ale to nie jest płacz. Ogólnie jest bardzo grzeczny. Mogę przy nim wszystko zrobić. Mogę iść na siłownię, mogę się pomalować. Oczywiście tak jest teraz, bo wcześniej troszkę ja tego nie ogarniałam. Teraz już się dotarliśmy na pełnej, że tak powiem, i wiemy, jak ze sobą współpracować, prawda? Prawda. Kichanie oznacza prawdę. Ty jednak jesteś super ziomek.
O.
No właśnie. Pytania też są, czy się uśmiecha, czy ja tylko tak wyłapuję momenty. On naprawdę się uśmiecha cały czas. Cały czas się uśmiecha i od 2 dni zauważyłam, że uśmiecha się sam do siebie, jak widzi siebie w lusterku. Ten trójkącik mamy, taką zabawkę. I ja patrzę na siłowni, do kogo on się uśmiecha, a on do siebie. No po prostu cudowne. I najlepsze jest to, że jak ja mam taką minę, to on się na mnie patrzy i się nie uśmiecha. I jak ja się tylko uśmiechnę, to on się uśmiecha, więc rozpoznaję uśmiech. Coś cudownego. Cudowny jesteś. No tak, cudowny. <laughs> No już się cieszy. Już się cieszy mój malutki fistuleczek. <laughs> No i co? Są pytania też o kolki. Nie ma kolek na razie. Nie wiem, czy one się pojawią. Ulewania się też nie ma. Bólów brzuszka nie ma. No jak na razie nic nie ma. <laughs> Zębów też nie ma, ale chyba idą. Oczywiście skrzynka zawalona wiadomościami typu no, ciesz się póki możesz, no, jak zaczną się zęby, to dopiero będzie, a co dopiero będzie, jak zacznie raczkować, a co dopiero będzie, jak zacznie chodzić, korzystaj z tego, ciesz się każdą chwilą, bo później to dopiero będzie. No, mój miał 4 miesiące, do 4. miesiąca był spokojny, a później to szatan w ludzkiej skórze. Mój to do 10. miesiąca był taki, a później to taki. No kochani, ja wiem, <laughs> już się przyzwyczaiłam, bo od kiedy pokazałam wam brzuch ciążowy, to jest zawsze no teraz to zobaczysz, no ciesz się chwilą, no jutro to dopiero będzie. No i takie, wiecie, każde dziecko jest inne, no i Nie ma co tutaj gadać. Dobra, idę spać, bo już. Jeszcze opowiem, jak wyglądają u nas nocki, bo o to też są pytania. 18:00, 19 kąpiemy. Kąpiele bardzo lubię, tak jak Wam pisałam wcześniej. Po kąpieli od razu jest flacha. Już wie, że czeka na niego flacha i się domaga tej flachy. Później idzie spać na godzinkę. Wstaje, tak jak teraz jest 21:50 chyba. Czyli godzinę wstecz jakby, czyli 20:50 się obudził. Ale mam składnie dzisiaj, ja powiedziałam, jestem tak zmęczona, że to jest obłęd. I co, i bawiłam się z nim trochę na macie, leżeliśmy na brzuszku, na pleckach, to, tamto, bawiliśmy się, czytaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Teraz piję <clears throat> flachę z mleczkiem moim i pójdzie spać. I będzie spał do godziny pierwszej, drugiej w nocy, czasami trzeciej. Czasami jest tak w ogóle, że tylko raz wstaje, ale to jest może raz na, nie wiem, 10 dni. No ale zazwyczaj jest tak, że około tej pierwszej, drugiej, może trzeciej wstaje na mleko. Później wstaje o piątej, czasami szóstej i on śpi z nami tutaj w takim kokonie, między nami mamy duże łóżko. No i tyle. Niekiedy jest taki, że o 5 nad ranem płacze, że butla mu nie starcza, to wtedy ja go biorę, przytulam albo Daniel, no i od razu zasypia. Więc często też śpimy do 9, do 10, więc no super. Tylko z rana, ta piąta, szósta to mnie tak męczy. Jeszcze ja w nocy chodzę odciągać mleko, ale tak mnie męczy ta piąta, szósta, bo to już jest taka, że taki sen jest piękny, a ja słyszę te jego punganie takie. Mówię, kurde, no i wtedy to mi psuje jakby cały rytm, że nawet jak ja zasnę, to czuję się mega niewyspana. No. A teraz się zbieramy do snu. Pozdrawiam wszystkie osoby i wszystkie matki, pa. Jeszcze ostatnia rzecz, temat dostawki. Słuchajcie, dostawka miała być koło mnie, młody miał tam spać, ale przez pierwsze dni tygodnia miałam takie zmęczenie materiału, że zasypiałam na całą noc. Na całą noc nic nie słyszałam, co się wokół mnie dzieje, więc stwierdziliśmy, że młody będzie spał między nami. Malutki, kochany mój. <laughs> Żeby słyszeć go, skontrolować, czy coś mu się nie dzieje, czy nie płacze, wiecie, o co chodzi, nie? Więc śpi między nami. Dostawka nie była ani razu użyta. Takich rzeczy, które mam i które nie były ani razu użyte, mam w ciul, może 2 na 10 użyłam. Już nie czytam internetów, po prostu robię po swojemu, bo masakra. Jeżeli chodzi na przykład o drugą ciążę, to na pewno się nie spakuję w walizkę do porodu. Wiecie, ile w szpitalu użyłam rzeczy? Z walizki?
Może dwie, trzy. Spakuję się w torbę treningową następnym razem, na następny poród. Siema, update odnośnie tej mojej wczorajszej pogadanki. Strasz, strasz i tak dalej. Teraz są wiadomości, w sumie one też się pojawiały wcześniej, ale teraz jest już, jak ludzie nie mają się do czego, jakby nie mają punktu, no to obierają inny. I mamy, szanowne tutaj zebrane, mówią, że jest coś takiego w przyrodzie, że matka natura zrobiła specjalnie tak, że pierwsze dziecko jest aniołkiem, teraz już pierwsze dziecko jest aniołkiem, żeby się nabrać na drugie, dosłownie, żeby się nabrać na drugie, bo te drugie na pewno będzie niegrzeczne. No wyśmiałeś, nie? Gdzie tam twoja siostrzyczka albo braciszek będzie niegrzeczny? Być tak jak ty, bo w domu jest spokój, wszystko jest cacy, tak? Nikt się nie kłóci, nie wyzywa. Wszyscy się kochają i mówią spokojnie do siebie, tak? Potwierdza. Miałam wam nagrać historię mojego porodu. Sytuacja wygląda następująco. Jak ja byłam 3 tygodnie, jakoś 3 tygodnie po porodzie, ja nagrałam tą pogadankę, która trwała 45 minut. Siedziałam tam w szlafroku, jeszcze taka opuchnięta, taka, wiecie, chciałam to szybko nagrać. Dopóki ta mgła ciążowa jest mała, myślałam, że jest mała, ale ona się pogłębia, ona jest coraz większa, ta dziura w głowie jest coraz większa, ale nieważne. No i obiecałam sobie, że nie będę tego wrzucać, bo nie jestem zadowolona, ja nie lubię rzucać czegoś, jak nie jestem zadowolona, muszę być w 100% zadowolona. No i nagram to jeszcze raz. No i wczoraj nastał ten dzień, zamiast się pakować, oczywiście, to wymyślałam sobie milion innych rzeczy, <laughs> pomalowałam się i miałam nagrać pogadankę o porodzie. I co? I zapomniałam. <laughs> I zaczęłam ją nagrywać. Nagrałam jakieś, nie wiem, 10 minut pogadanki. Młody się obudził. Mówię, no nie. Później wróciłam do tego, jak go uspokoiłam, bujałam go w wózku. Zapomniałam, o czym mówiłam, co mówiłam, czego nie mówiłam. Mówię, kurde, zaczynam jeszcze raz. No i się rozryczał. Płacze. Widzicie? Płacze. On płacze. Rozryczał się, musiałam przerwać. Daniela nie było w domu, czekałam, aż wróci do domu. Mówię, dobra, idę do góry, Daniel, przejmij młodego. Idę do góry, do łazienki nagrać. Gówno. Nie nagrałam. I wypadłam totalnie z rytmu, mam dziurę, mówię coś, zapominam, więc przykro mi, moje drogie, ale nie będzie na razie historii porodu. Nie wiem, może jakąś wenę będę mieć na wakacjach. Who knows? Nie wiem, ale przeraża mnie, że tego jest tak dużo, że no naprawdę 45 minut serialu Poród z deynn by był. A ja nie wiem, czy chciałoby wam się tego słuchać tak długo. No nie wiem, no ale będzie kiedyś, może.